Dobra, przyklejamy. Najpierw malujemy to miejsce klejem, a potem przyklejamy włosy. Poczekajcie. Okej, ja jeszcze to trochę tak przytrzymam. Ten jej kosmyk. O, rozleciał się. Kawałek został. Poczekajcie. Trzeba znaleźć mocniejszy klej. Przyklejam to plasteliną. Tak, moje podróby i tak są w niej całe, więc mi się akurat nic nie stanie. No i kosmyk ma kosmyk. Kurne, włosy zamazały mi telefon. No ale trudno. Tak, może będzie w życiu Diany części drugiej. Tego nie jestem pewna. Ale może wystąpi. To już koniec przeróbek. To był odcinek piąty. To jest szósty aktualnie teraz. Bo wcześniej był piąty, rozpoczęcie. Niestety nam się właśnie przy tym filmie często kończą pamięć, więc sorry. Aha, już późno. No dobra, kończę, pa.